Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. Dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku z serii Nocny Nalot i wcale nie chodzi tutaj o latanie dronami, przynajmniej nie będziemy dzisiaj latać dronami, ale o co chodzi w tym dokładnie, to zaraz Wam powiem po intro. Skąd wziął się pomysł na taką serię? Przynajmniej na razie zrobimy sobie pierwszy odcinek, zobaczymy, jak to wyjdzie. A pomysł się wziął stąd, że z jednym z ostatnich odcinków, gdzie było rozstrzygnięcie wyników konkursu o wygraną lutownicy, wydał mi się ten odcinek taki trochę mocno suchy. No, chodziło tylko o to, żeby powiedzieć, kto wygrał. I stwierdziłem, że potrzebuję takiego miejsca, gdzie będę mógł wrzucić kilka mniejszych rzeczy, na które nie nagram jednego całego odcinka, bo jest to bez sensu. Także będziemy sobie w takich odcinkach, będziemy mówić o różnych wzmiankach, to znaczy ja będę mówił i też chciałbym tutaj odpowiadać na najczęściej zadawane pytania do mnie, ponieważ dużo ich dostaję na Instagramie, dużo dostaję ich na Facebooku, chyba na Facebooku najwięcej, bo na Instagramie aż tak dużo z Was chyba mnie nie obserwuje. Jeżeli ktoś chce mnie obserwować na Instagramie, to zapraszam na Instagram Drono Strefa. Tam wrzucam czasami zdjęcia, wrzucam jakieś relacje. I także chcę tutaj Was prosić, że jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie poznać moją opinię na temat czegoś, niekoniecznie nawet związanego z dronami, to zadawajcie te pytania w komentarzu pod tym odcinkiem i wtedy ja będę wybierał pytania, na które będę chciał odpowiedzieć. Jeżeli ktoś zapyta o coś mocno osobistego, na co nie będę chciał odpowiedzieć, to po prostu tego pytania nie będzie, ale jeżeli ktoś chce o coś zapytać, nawet jeżeli to nie będzie związane z dronami, to niech pyta tutaj w komentarzu. A ja dzisiaj wybrałem kilka rzeczy, o których chciałbym powiedzieć i tak jak już wspomniałem wcześniej, ten odcinek, który był na temat rozstrzygnięcia konkursu, bo chciałem pokazać, że konkurs został rozstrzygnięty, żeby nie było, że gdzieś to uciekło, no to był trochę, powiedzmy, odcinek bez sensu. Może nie bez sensu, bo jednak została przekazana informacja, ale chciałbym to dzisiaj po prostu połączyć w taki miks kilku informacji, które się wydarzyły w świecie dronów, bo wydarzyło się dużo rzeczy i nie są to rzeczy, o których bym chciał robić na przykład osobny materiał. Także dzisiaj chciałbym najpierw zacząć od rozstrzygnięcia konkursu na ładowarkę. Także ładowarkę wygrał Marek z Dąbrowy Górniczej i Marka udało mi się namówić na to, żeby nagrał sam taki unboxing tej ładowarki, że ją rzeczywiście otrzymał, żeby to był dowód, że ja tej ładowarki nie zatrzymałem dla siebie. I naprawdę została ona rozdana w tym konkursie. Także teraz już pokazuję Wam film Marka.
Dziękuję, Łukasz, za ładowareczkę i za prezenty. Na pewno sobie naklejkę gdzieś przykleję przy aucie. A bryloczek, no trochę dla mnie za duży, żeby nosić go w kieszeni, ale coś z nim wymyślę. Może do plecaka z kopterem. Jeszcze pomyślę nad tym. Jeszcze raz dzięki, Łukasz, że mnie wybrałeś. Powodzenia. Cześć!
Fajnie, że Marek się ucieszył z nagrody i udało mi się go namówić na nagranie takiego filmu. Było bardzo łatwo go namówić na nagranie tego filmu, ponieważ ma on trochę wprawy w nagrywaniu różnych rzeczy, ponieważ prowadzi on kanał na YouTubie. Tu będę posiłkował się moimi notatkami. Jego kanał na YouTubie nazywa się Marek Wolan YouTube. Tu gdzieś Wam się wyświetli, gdzieś tu załączę Wam link do niego, albo link będzie na pewno do jego kanału w opisie, a tutaj na pewno gdzieś się wyświetli nazwa jego kanału. On na kanale prowadzi tutoriale głównie do programu do montażu Shotcut. Jest to darmowy program, z tego co wyczytałem. Nie używałem nigdy tego programu, ale jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił w darmowym programie, a dużo osób mnie też pyta o takie rzeczy, to możecie sprawdzić sobie kanał Marka. No, kanał nazywa się, tak jak mówiłem, Marek Wolan YouTube, YT, skrót od YouTube, jak mniemam. Także u niego możecie sobie zobaczyć różne ciekawe rzeczy, jeżeli chodzi o triki montażowe w tym programie. Marek też lata trochę FPV, przynajmniej napisał tak, że zaczął latać FPV, dlatego wziął udział w konkursie. Jego odpowiedź była bardzo, myślę, może niepospolita, ale napisał coś w stylu, że stary w elektronice, nowy w dronach FPV i że bardzo by mu się przydała ta ładowarka, no i dlatego gdzieś mi się to rzuciło w oczy i wybrałem jego odpowiedź. Fajnie, że się okazało, że Marek też prowadzi kanał na YouTubie, ma prawie 1000 subskrypcji, także może po emisji tego odcinka dobijemy mu do 1000 subskrypcji, także jeżeli chcecie, to sprawdźcie kanał Marka. A teraz przejdziemy do kolejnych rzeczy, które chciałbym tutaj wspomnieć w takich programach z serii Nocny Nalot. Między innymi chciałbym się wypowiedzieć też na temat tego, że DJI wypuściło do gogli cyfrowych, czyli tych, na których ja latam teraz, bo je cały czas testuję. Jeszcze nie chcę się wypowiadać na ich temat. Przygotuję na ten temat na pewno oddzielny odcinek, gdzie powiem, czy fajnie się na nich lata, czy nie fajnie, co mi się podoba, co mi się nie podoba, ale DJI wypuściło aktualizację chyba z tydzień temu, gdzie mamy w goglach możliwość wybrania bitrate'u streamingu na żywo z drona do naszej gogli w jakości 50 megabitów na sekundę. Tak, 50 megabitów na sekundę, wcześniej było 25 megabitów na sekundę, czyli mamy teoretycznie dwa razy lepszą jakość. Jeżeli chodzi o tą jakość, to i widać różnicę, może nie aż tak kolosalną. Gdzieś Wam tutaj załączę DVR z lotów z tymi ustawieniami, także możecie sobie pewnie teraz zobaczyć, jak to wygląda. Latam na tym, testuję, cały czas te gogle sprawdzam, no już chyba minął ponad miesiąc, ale myślę, że jeszcze ze 2-3 tygodnie i przygotuję dla Was odcinek, gdzie się wypowiem na temat tych gogli i czy warto, czy nie warto, chociaż w sumie nie do końca musicie mi wierzyć, jeżeli chodzi na temat tych gogli.
bo mam je w ofercie mojego sklepu internetowego, także no, moja ocena może nie będzie dla wszystkich obiektywna, ale naprawdę staram się je dla Was dobrze przetestować, no i wypowiedzieć się wtedy na ich temat, bo nie kosztują one najmniej pieniędzy, ale myślę, że wypowiem się w miarę obiektywnie na ten temat, chociaż nie do końca musicie mi zawsze wierzyć. Ci, co mnie śledzą na Instagramie, też mogli zauważyć, że od kilku dni testuję anteny nowe do gogli. Kupiłem anteny od polskiej firmy prodrone.com bodajże. Link do tych anten też wrzucę Wam w opisie tego filmu, także możecie sobie sprawdzić. Nie, nie wysłali mi ich za darmo, kupiłem je. Nawet oni chyba nie są świadomi, że ja je kupiłem, bo akurat mój kolega składał zamówienie u nich i przy okazji ja się dorzuciłem do tego zamówienia, żeby kupić też sobie przy okazji te anteny, także macie link do tych anten w opisie i moim zdaniem jest lepiej. Jest lepiej o jakieś 30%. Nie testowałem ich przed update'em, ponieważ czekałem na te anteny chyba prawie miesiąc, ale u nich to tak długo trwa, oni je stroją ręcznie i tak dalej, to wszystko ma przychodzić w najlepszej jakości i rzeczywiście poprawiło to jakość zasięgu wizji. Moim zdaniem o jakieś 30%, ponieważ tam, gdzie latałem wcześniej i miałem no już zasięg bardzo krytyczny, to teraz mi jeszcze zostają dwie kreski. Dwie kreski na 4, jedna kreska na 4. Także no jest to jakieś 30% lepiej w moim odczuciu. Także myślę, że warto zainwestować te 100 kilka złotych w zestaw anten do tych gogli DJI. Kolejne pytanie, które często wędruje do mnie, to czy lepiej mi się lata z GoPro Session 5 czy z GoPro 7, którym latałem dotychczas. Otóż od też chyba około tygodnia zacząłem latać z GoPro Session 5, zaraz Wam pokażę. To GoPro jest tutaj na tym dronie i jak na razie jestem zadowolony, chociaż nie możemy latać z włączoną stabilizacją w GoPro Session 5, przynajmniej na moim dronie, bo gubi się ta stabilizacja. Także latam teraz na GoPro Session 5, przynajmniej w tych takich lotach takich rekreacyjnych, naprawdę bez nagrywania dla kogoś, gdzie nie zależy mi już tak mocno na jakości. Kamera Session 5 nagrywa trochę gorzej niż GoPro 7, no wiadomo, jest między nimi kilka lat różnicy, ale mam około minuty więcej, no niecałą minutę więcej lotu, także gra jest warta świeczki. Jeżeli ja sobie idę latać sam dla siebie, albo żeby wrzucić coś na YouTube'a, a później tutaj sobie zmontować po prostu dla Was, no to nagrywam teraz GoPro Session 5 bez stabilizacji, także widać wszystkie ruchy, chociaż ja w GoPro 7 też zazwyczaj nagrywam bez stabilizacji, bo chciałem widzieć, czy jestem w miarę płynny na drążkach, tak? I fajnie też było widać zawsze, jak coś zaczynało się dziać ze śmigłami, że na przykład śmigła były mocno dobite, albo gdzieś coś się rozkręcało, to było widać wibracje na tym obrazie. Także bez stabilizacji fajnie się lata, bo później możemy dużo rzeczy sprawdzić. Także teraz dużo osób, co mnie pytało na Instagramie, czy lepiej się lata z GoPro Session 5. Tak, lepiej się lata, bo jest więcej czasu lotu, Także można więcej wycisnąć ze swoich baterii i mieć więcej fanu. Skoro rozstrzygnęliśmy już też konkurs na temat ładowarki do baterii LiPo, no to chciałbym też teraz przypomnieć Wam o konkursie, którym jest do wygrania Nazgul 5, czyli dron wyścigowy od firmy iFlight, którego recenzję robiłem ostatnio. Link do tej recenzji macie gdzieś tutaj, myślę, że Wam wyskoczy. W karcie to był ostatni odcinek, gdzie przetestowałem dla Was tego drona, przynajmniej pokazałem Wam jego recenzję i zrobiłem też pierwszy oblot. Ten dron dalej jest do wygrania, jest konkurs do 15 sierpnia dla patronów, ale wszystkie szczegóły macie w tej recenzji, także tam możecie sprawdzić, jak możecie wygrać tego drona. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział, to zapraszam Was do zobaczenia tej recenzji. I chciałbym Wam jeszcze raz przypomnieć o tych pytaniach. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie, żebym na jakiś temat się wypowiedział, albo nie wiem, może coś przetestował, chociaż z tymi testami to jest tak, że to jest zazwyczaj kosztowne, a firmy jakoś nie do końca chcą wysyłać za darmo też do wszystkich, także jeżeli chcecie, żebym się na jakiś temat wypowiedział, albo macie jakieś do mnie pytania, no to zadawajcie je w komentarzu pod tym filmem. Myślę, że jak się zbierze trochę rzeczy, to raz na jakiś czas zrobię taki odcinek nocnego nalotu. Tak to zatytułowałem, bo zazwyczaj jest noc, jak to nagrywam. Dzisiaj jest 20:45. Patrzę na zegarek na mojej lampce, która tutaj mi przyświeca często biurko. Także jest 20:45 i zazwyczaj to jest tak, że ja naprawdę wieczorami to nagrywam, także to jest nocny nalot i też myślę, że odcinki tego nocnego nalotu będę puszczał Wam wieczorem. Także na dzisiaj, na ten pierwszy epizod by było to tyle. Mam nadzieję, że jakoś to się rozwinie i pójdzie w dobrym kierunku, a jak się nie rozwinie, no to trudno, przynajmniej spróbowaliśmy. I jak zawsze przypominam Wam o sklepie internetowym www.dronostrefa.pl. Tam z kodem rabatowym LATO możecie kupić drony i akcesoria do swoich dronów w dużo niższej cenie. I jak zawsze, jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!
I'm torn up like some pieces of the paper. Don't burn up in the morning, let it taper. Inhale and let it out like reservations. Exhale and breathe, I'm praying for some.